Jak tam? Jakie nastawienie?
Ręce bolą.
Robiłeś już kiedyś 100 km?
Nie.
I jak myślisz, dasz radę?
62.
Co jest twoją największą obawą przy takim dystansie?
Że mnie szwag... Jak nie dojadę.
Przygotowane jedzenie, picie, wszystko jest. A już mamy trzeci kilometr.
To!
Skręć w następną w prawo. 100 metrów.
Teraz tutaj dawaj, zwalniamy tutaj. Ja tutaj nagram. Jak ładnie tutaj jest. Jaskinia Bajka na trasie. Schody w dół, zastanawiamy się, czy schodzić z tymi rowerami, czy nie. Jak myślisz, Norbert?
Ja mam lekki rower.
No ty masz rower z amelinium. Jak ty to pomalowałeś?
Specjalna farba.
Farba.
Bo to musi być specjalna farba do aluminium.
Amelinium! Słyszeliście?
Aluminiowa.
Ameliniowa farba musi być.
Daniel, aluminiowa. Tego zwykłą nie Mówisz o tej górce?
Tak. 7%. Znęcamy się nad szwagrem, robimy podjazdy. On jest bez SPD-ków, ale daje radę. Norbert, jak ci idzie?
Daję! Lepiej być nie mogło.
No jeszcze trochę.
Jest.
I jak tam, Norbert? Jak się czujesz?
Ciężko było. Końcówka była ciężka.
21.
A to nie tak źle.
Teraz nie jedziemy na średnią, tylko żeby dojechać.
A zakładam, że sam byś zrobił lepszą średnią.
Trzymaj się tej drogi przez 1,2 km.
Ile? Nienawidzę jeździć wołami. Dramat. Jeszcze jakiś pedalarz mnie wyprzedza. Hej, pedalarzu! Gdzie jedziesz? Nie przeklinaj. Psujesz mi nagrania.
A ja nie wiedziałem, że to nagrywasz.
No nagrywam. Lampeczka się taka czerwona tu świeci. Widać w ogóle czy nie?
Przepraszam.
Kilometr, Norbert.
Dopiero 28? A, 28.
38.
Jezu, już mnie przestraszyłem.
Powtórz, Norbert, to co mówiłeś teraz, że jak się czujesz, czy coś cię boli? Norbert nie jest osobą, która jeździ na rowerze. W tym roku, który to jest twój wypad rowerowy?
Drugi.
Drugi. Nawet nie jedzie na swoim rowerze, ale ciśnie.
Ogólnie nie boli mnie nic. Znaczy najbardziej, boli mnie kark, szyja. Ale tak to nic mnie nie boli. Bardziej po prostu straciłem trochę motivation.
Motivation. Co zrobić, żeby Norbert zyskał motivation? Dajcie znać w komentarzach.
Trzymaj się tej drogi przez 500 metrów.
I jak tam, Norbert?
Bardzo dobrze.
Wjechałeś pod górkę?
Tak, ale głowa mi się spociła.
<laughs> Norbert na rowerze pracuje umysłowo, nogi go nie bolą, ale głowa się spociła.
I szyję mnie boli.
Szukamy sklepu teraz, tak?
Tak.
Norbert, i co sobie kupiłeś, powiedz, co? Norbert lubi smak wody, tak?
Też na wodę.
A to na pewno woda?
Nie wiem, wódka przelałem do butelki, bo
Przypało, tak?
żeby tutaj na filmiku nie było przypału.
<laughs> Okej, spoko.
Nie, no dwa, nie.
Jeszcze jeden podjazd. Dasz radę, Norbert. Wierzę w ciebie. Damy radę? Damy radę?
No chyba tak!
Tak, damy radę! Jeszcze raz, damy radę? Tak, damy radę! Dobrze, już tu Norbert się nauczył przerzucać. Uuu, siła!
Tempo 5 na godzinę, ale...
Zwolnij, zwolnij, zwolnij!
Na ulica podążaj na zachód.
Tam mnie bardziej ciekawiło. Co tam mówiłaś, jak zjeżdżaliśmy?
Że nawigacja padła, ale już jest. Podjazd kolejny. Ile mamy tu stopni? 5 stopni. Spokojnie, Norbert, powoli. To pocieszę cię, to jest już najgorszy. Później już nie będzie takich podjazdów.
Tak, no my zaraz się cofamy. Widoczek jest ładny. Na Dolinę Wisły. Jak tam nogi?
No mnie nie bolą, tylko ta głowa.
Jesteś poza trasą. Spójrz na mapę.
Co?
Mówię, że ta głowa mnie denerwuje.
Głowa cię nerwuje?
O, jest.
No zdejmij na chwilę.
Jemu?
Powrotny odcinek wałów. Jak ci się jedzie, Norbert?
Bardzo dobrze.
Musisz mówić głośno, żeby cię widzowie słyszeli.
Jedzie się bardzo dobrze.
Piękna trasa, ulubione wały.
Ale tak, ale gdyby nie szwagier, to już bym dawno pojechał do domu.
O, dziękuję, miło mi. I tym oto akcentem kończymy ten fragment. No, skończył się odcinek wałów. Wytrzęsło trochę.
Bardzo demotywujące jazda po wale.
Tak, no wałów nikt nie lubi. Szacunek dla tych, co przyjechali Wisła 1200, gdzie tam jest bardzo dużo wałów. Te wały są jeszcze tutaj zadbane, a na Wiśle przez takie krzaczory potrafią jechać naprawdę panowie i panie, szacunek. Przerwa na wałach. Zaczyna robić się ciemno. Mamy przejechane 70 km, jeszcze 30. Norbert wyciąga lampkę. Ja generalnie jeżdżę całą dobę z włączonymi lampkami. Uważam, że to znacząco zwiększy bezpieczeństwo. A teraz załącza lampeczki jeszcze Norbert. A w tle żniwa. Odcinek taki leśny, już jest ciemno. Lampki mamy na szczęście mocne. Ale generalnie stwierdzam, że ta pierwsza część była ładniejsza i w ogóle chyba trasa też była przyjemniejsza, nie? Te pierwsze 50-60.
No. No.
Tak, tu się zgadzamy.
Tak, ten biegnie kurwa.
Zrobione. 102. Jak się czujesz, Norbert?
Zmęczony trochę. Ale psychicznie. Ale było fajnie.
102. Teraz co, wleci kepsik, tak?
Nie no, musi trochę. Taki jakiś mały.
Tak. Mały, mały.
Nie, mały, bo...
Proszę mi 2 XXL na podwójnym serze.
Nie, mały, mały. Mały, jedziemy do domu.
Dobra, pozdro. Trasa miała 103 km, wiodła od Bydgoszczy do Chełmna lewą i prawą stroną Wisły. Generalnie dość łatwe 103 km, ale dla kogoś, kto dopiero zaczyna, może być wyzwaniem. Trasa do pobrania z mojego komuta GoZenkai.